Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam, jak kopiować przedmioty, na które działa grawitacja na serwerach. Na 1.16.1, proszę bardzo, na F3 widzicie, że to jest 1.16.1 i jestem na serwerze, klikam tab. Tak więc, bez zbędnego gadania. Potrzebujecie do tego portalu, tak? Ja go tutaj zbudowałem, ale ten z twierdzy oczywiście też da radę. Tak więc robicie coś takiego. Tutaj musi być tak. I na środku stawiacie ten płot. I teraz robicie 6 bloków do góry. 2, 3, 4, 5, 6. Niszczycie 5 od dołu, ten ostatni zostawiacie, robicie coś takiego i niszczycie ten blok. No i już praktycznie wszystko jest gotowe. Wystarczy tylko game mode. A jeszcze zanim ten, to pokażę wam, że tu nic nie ma, bo nie było, że oszukuję. Nic ani nic tutaj nie ma. Dobra. Tak więc game mode survival. No i jedziemy z koksem. Raz. Dobra. Tak więc skaczemy i jak widzicie, mam 6 jaj smoka, 5 kowadeł i jedno uszkodzone, czyli tak jakby jest ich 6, tylko że jedno jest uszkodzone. No i dlaczego nie mam 10 kowadeł i 10 jaj smoka? Bo ten glitch oczywiście nie zawsze będzie działał. Ale tak, ale się w ten sposób da duplikować przedmioty na serwerach. Tak więc jak na przykład poszliście na smoka i chcecie dać swoim kolegom też jajo, albo po prostu potrzebujecie więcej kowadeł, a nie chcecie się marnować żelaza, to to jest idealny sposób, albo też potrzebujecie betonu dużo, to to jest idealny sposób, aby go pozyskać i to szybko. Tak więc co? Nie zapomnijcie o zostawieniu suba, łapki w górę. Sub nie musi być dzwoneczkiem, jak nie chcecie. Wiem, że to jest irytujące, że inni mówią, że jest dzwoneczkiem, ale dzwoneczek nie musi być. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Żegnam.